Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj z naszej domowej kuchni. Życzymy Wam spóźnionych, wesołych świąt wielkanocnych. Spóźnionych, dlatego że ten odcinek prawdopodobnie będziemy dodawać troszeczkę później. Niemniej jednak my się do świąt przygotowujemy. Nasz plan to właśnie sałatka i jajeczko i kiełbaska z grilla nad morzem na plaży. Ja jestem w domu i będę przygotowała sałatkę jarzynową. To nie będzie tutaj nic odkrywczego, to tylko polska, zwykła, nasza kochana sałatka jarzynowa. Robię ją tak jak każda mama czy babcia w waszych domach, więc tutaj nie będzie żadnych rewelacji. Niemniej jednak zapraszam <laughs> na ten ekscytujący odcinek. Tak w ogóle to nie mam statywu, stoicie w szafce. Zaraz przekręcę telefon i tutaj mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Także lecimy z tematem. Składniki do sałatki jarzynowej prezentują się następująco. Mamy tutaj marchewkę, pietruszkę, selera i ugotowane ziemniaki. Również gotują nam się jajeczka. Do tego będzie cebula, papryka, ogórki kiszone. Pierwsza strata, odkroiłam sobie odrobinę paznokcia. Jest tutaj kawałek, całe szczęście znalazłam. Cała ja, dobrze, że nie palec. Ale mamy, Karol ostatnio kupił, był na zakupach i kupił nowy nóż, więc jest mega ostry, no i testujemy. Dlatego właśnie sobie tutaj ciachnęłam. Nigdy nie lubiłam kroić ziemniaków do sałatki jarzynowej. Myślałam, że najgorsze za mną, ale jednak nie, przede mną, dlatego że została mi cebula i ogórki kiszone i papryka i takie dwa małe jabłuszka mam. No i muszę, kurde, jakoś sobie z tym poradzić. W ogóle wydaje mi się, że Karol przyjechał. Zaraz zobaczymy. Kroję tą sałatkę już 20 minut i nie straciłam żadnej części ciała przy tym, więc jest dobrze. W ogóle to nie lubię nagrywać i gadać do Was, ponieważ jak oglądam klatki, które nagrałam, kiedy do Was gadam, to wszystko mi się wydaje głupie i bez sensu i zawsze to usuwam. No i tak sobie gadam, gadam, krojąc tą cebulę i jestem prawie pewna, że usunę ten materiał. To stwierdzę, że jest bez sensu i że nikt tego nie będzie chciał słuchać. Nie no, piękny zestaw. Muszę powiedzieć, że po prostu to jest to zestaw małego kucharza. Wróciło moje dziecko. Dziecko. Głodna? O, teraz to na pewno Karol przyjechał. Na 1 000 000%. Naprawdę mam świetny słuch. Mówię wam.
Hejo!
Hejo!
Co tam słychać?
Kroję.
Tak?
No.
Jak ci idzie?
Świetnie. <laughs>
<laughs> Tak nagrywasz?
No, coś tam nagrywam. Jak to?
Dobrze. Pyta się.
No i tak sobie stoimy i rozmawiamy. Polać ci soku pomarańczowego?
No, w sumie tak. Widzę po humorze, to chyba tak.
Sałatka prawie gotowa, wszystko pokrojone i został sos. I tak, dodaję jogurt mały taki, żeby troszeczkę odtłuścić tą sałatkę. I ogólnie to miałam tego nie pokazywać, ale co mi tam, najwyżej będzie wojna w komentarzach. Majonez, winiary. Ty, kochanie, jaki wolisz?
Majonez?
Tak, jaki majonez?
Własnoręcznie robione.
Karol woli własnoręcznie robiony majonez. Chciałabym kiedyś zjeść taki majonez, który własnoręcznie zrobiłeś. Bo jeszcze nie miałam okazji.
Ale ja takiego jeszcze nie zrobiłem.
No właśnie, dlatego mówię. Chciałabym zjeść. Także jogurt, majonez, dużo musztardy, dużo pieprzu, sól i gotowe.
Ale zrobię.
O kur... Chodź, coś zobaczysz.
Tak już się bałem, że sobie ucięłaś tipsa i wpadł do sałatki.
Nie, już tipsa już sobie ucięłam raz.
<laughs> No to nie, to tak normalnie przecież to.
No to przecież no.
No.
I jeszcze tutaj deska. Nie no, no to przecież chciałam tylko wstrząsnąć tą musztardą.
Nie, to się nawet nie przejąłem, to tak, no, to tak na co dzień jest.
Mówiłam, że to będzie niezapomniana przygoda. Tak w ogóle to... Nie, nie ma na suficie tej musztardy. Jest dobrze.
Widziałem, że mam ochlapany samochód przed domem.
<laughs> Okazało się, że jest rozwalone opakowanie. Nie wiem jakim cudem. Pewnie wypadło mi, jak sprzątałam lodówkę ostatnio. Jest to bardzo możliwe. Oj, Elżbieta. Chcesz spróbować? Weź, spróbuj. Nie za dużo musztardy?
No nie, zarąbista, naprawdę zarąbista. Kurczę. No nie spodziewałem się.
<laughs> Wiesz, co ostatnio zrobiłam? Wyciągnęłam sobie mrożone mango do takiego małego pojemnika i wsadziłam do lodówki, żeby mi rozmarzło na rano, żebym miała do śniadania.
No.
I tak sobie myślę, i tak nie mogłam domknąć tego opakowania, tego plastikowego, bo to mango tak wystawało, a było zamrożone. No i tak cisnęłam, cisnęłam, ale myślę, dobra, nie cisnę, bo zaraz rozwalę i mi wypadnie, nie? No to co zrobiłam? Otworzyłam lodówkę i chciałam postawić na tą półkę i zahaczyłam tutaj i mi się rozsypało. <laughs> Ja to po prostu jestem jakaś, ja nie wiem. Nie no, to cud, że jeszcze żyję. Ale spoko, ja tak się śmieję, że mam dodatkowe ubezpieczenie zdrowotne wykupione, prywatne, także jak coś, to jestem... <laughs> No i kurde, no i co? No i wlałam ten sos i nie pokazałam. No właśnie tak wygląda ta musztarda.
Test jakości, chodź spróbujesz. Chciałam nagrać piękne ujęcie, ale nie trafiłam do buzi, wypadło mi.
<laughs> Czyli jeszcze coś na tym, na bluzie?
Nie, jeden kawałek mi wypadł z buzi.
Aha. Super. Tylko groszku bym dodał.
Weź, spadaj.
<laughs>
Nie, pieprzu chyba trochę jeszcze, no nie?
Mhm. Pieprzu.
Na zimno będzie lepiej smakowała.
Ale jest super.
No nie?
Kaskaderska, ale super.
<laughs> Za te ciężkie czasy i trudy dnia codziennego. Dobra, to koniec tego nagrywania. Klaps. Dobranoc. No dobra, trzeba się ładnie pożegnać. Dziękuję Państwu za uwagę. To był niezapomniany wieczór. Ja go nie zapomnę nigdy.
Ja też.
<laughs> Tutaj dowody jedne, drugie. O, tak się ładnie tutaj uciepałam. Idę nakarmić kota. Dopijam sok pomarańczowy. Widzimy się Wielkanoc.
Dobranoc, operator telewizora pozdrawia. Widzimy się na plaży. Dzień dobry, witam Państwa. Tym razem na garażu. Zobaczcie na tego brudasa. Trzeba coś z tym zrobić, bo nie był bardzo długo myty, dlatego że nie było potrzeby, a stał pod dachem. Nie ma na nim soli, ale trzeba coś z tym zrobić. Ruszamy. No, jest bardzo dowalony, ale niestety nie odpalił. Akumulator rozładowany, także muszę go najpierw troszkę podładować, bo nie wyjeżdżał stąd przez przynajmniej, myślę, że około 3 tygodni. A było jednak zimno, także się nie dziwię trochę. I tak ten akumulator jest oryginalny Mercedesa i ma już 6 lat, ale ten, no, 6-letni samochód to jest. Także pewnie niedługo będzie do wymiany. Zobaczymy. Ładuje się już jakieś 15 minut. Co tu się stało? Wow. A nie, to brudne. Dobra, nie jest to rysa. To jest jakiś brud. No, ciekawe. Dobra, zobaczmy. 15 minut się podładował. Dajcie znać, jak długo u was wytrzymują pokładowe akumulatory. To nie był całkiem rozładowany, ale nie zakręcił. Dobra, mamy to. Ożył. Serwis niedługo. Tylko że ja serwisy robię sobie sam, także nie dla mnie ta informacja. A poza tym jest taka specjalna sekwencja do usuwania serwisów, czyli tych informacji. Muszę to zrobić. Jest taka sekwencja różnych ruchów. Ale zakurzony. No, długo stał. No, dawno się tak dobrze nie prezentował. Jeszcze trochę mokry, ale czyściutki. W końcu.
I nie zeszło po myjni niestety. Ja wiem, co to jest. Mi czasami, przez to, że źle zasłonki zakładam, czasami mi to wyleci. Zapięcie od pasów. I na pewno to to uszkodziło. 100%. Ale trzeba będzie to zamalować. Ale jeszcze spróbuję, bo to w sumie tak jakby... Nie no, jest rysa. Chociaż nie do blachy, ale jest rysa.
Wesołego aleluja! My właśnie wyruszamy spod domu, jedziemy na plażę. Ups! Zrobić sobie kiełbasę na ognisku. <laughs> Także zapraszamy z nami na tą piękną, słoneczną, wiosenną niedzielkę.
Zapraszamy. Dobra, i teraz bardzo ważna kwestia, czy my tu w ogóle znajdziemy parking. Ej, jest, popatrzcie, już tutaj nawet. Oho, to się martwiłem, że nie będzie.
O! Tylko że pogoda nas zaskoczyła w tej chwili, bo jest taka mgła, że nie widać tutaj nawet wody za bardzo.
No. A jak widzieliście w poprzednich urywkach, akurat na autostradzie było czyściutko, nie było nic mgły.
No i tutaj nam się spadła nam temperatura o 5 stopni, jest 9 stopni tylko, także kurczę, no zobaczymy, nie urywa na razie, ale miało być, pogoda pokazywała 13 dzisiaj i słońce, więc mamy nadzieję, że się po prostu wszystko przejaśni z czasem.
Tak. Nie urywa, nie urywa.
No, stajemy tutaj, bo zależało nam, żeby było blisko zejście do plaży.
Mamy to. O, i parkometr.
Parkometr i śmietniczek, wszystko w jednym miejscu. Voila!
Super. Idziemy zobaczyć, jak wygląda to 9 stopni, bo jestem trochę tak, no, zaniepokojony.
Sceptycznie nastawiony, no leciutko.
Ludzie są strasznie ubrani w sumie ciepło, nie?
Co prawda pogoda pokazuje, że za 2 godziny będzie pełne słońce, bez chmur. No ale tutaj nawet chmur nie ma tutaj przecież.
Jest zimno, nie?
<laughs>
Ale czyściutka, nie? Czyściutka woda. Uważaj. Uważaj. Kurczę, ale bajer. Nawet ta mgła mi nie przeszkadza już. I plaża jest odsłonięta, można szukać od razu. Na rozgrzewkę kawa wjeżdża na początek. Odwróciliśmy sobie fotele i podziwiamy na razie mgłę. Szklaneczko, zdróweczko. Lubimy ten klimacik, co? Stanowisko operacyjne gotowe.
I mam ochotę wysłać drona nad tą mgłę, bo tam widać, że się przebija trochę słońce. Zobaczymy, jak gruba jest ta warstwa i czy gdzieś w innej lokalizacji tutaj niedaleko jest przypadkiem nie jest lepiej. Dobra, ciapniemy trochę oszustwem. Werdykt jest taki, że powoli się przebija, ale tak jakby nie chciało. I bardzo gruba warstwa jest w sumie. No jakieś 60 metrów.
Już zapomniałam, jak to jest.
Zatrzymali się Państwo przy naszym aucie i Karol widział, że oglądają. No i zaprosił ich do środka, żeby zobaczyli, jak wygląda, i powiedzieli, że chcą sobie takiego kupić też.
O, pani sobie siada. <laughs> Tam u mnie proszę wygodnie. No, fajnie, nie?
O, teraz o patrolu opowiadam.
Śniadanie wielkanocne. We mgle, ale na plaży. Taki urobek. Nic więcej. Cisza.
Ale akcja, ale akcja, nie zdążyłam włączyć kamery. Ja cię, co tu się dzieje?
Jest coś.
Chyba jeszcze będzie ryba na ten, przed wyjazdem do domu.
No.
Malutka! To rekin, nie?
Proszę bardzo. Psi rekin.
Wiem, spokojnie. Tak. No, ostre. Taki zamszowy jakby, nie?
Ostry jak zamszowy. Nie można mu puścić tego łebka, bo on potrafi się odwrócić i on ma takie ząbki. Przybliż tutaj. Ma takie mikroząbki, o. Ale jest za mały. I wiecie, z tego to prawie nic z mięsa nie będzie, nie?
Bo umrze.
No.
Brawo, kochanie!
Złotego pierścionka brakuje, ale ryba jest. Zawinęliśmy się, w sumie nie nagrywaliśmy tego, ale tak połowione, pojedzone. Pogoda niestety nas trochę odstraszyła.
Pogoda się nic nie zmieniła, od kiedy tutaj przyjechaliśmy.
<laughs> Nic a nic.
Ale było super.
Było super. Zawijamy graty, jedziemy do chaty. Mamy wszystko?
Tak, a chcemy jakąś kawkę albo coś?
Nie, na razie nie.
<laughs> Wszystko gotowe.
<laughs>
<laughs> Do drogi.
Do drogi, tak?
Wszystko gotowe, poza garami.
Gary umyjemy na miejscu, nie?
Tak.
Gary. Siadaj nam gary.
Gary.
Nagrywam, bo to jest samochód, który chcę. Bardzo mi się podoba. Ale Karol mówi, żebym sobie odpuściła, bo ma lepsze auto, ale nie pamięta jakie, więc niech spada, nie?
Muszę ci pokazać.
Musi mi pokazać. No wiesz co? Ja chcę takie, tylko czarne.
Czyli co chcesz?
Lexus CT200H. <laughs> Znam się!
H.
Haha!
CT200H.
Ha! I nazwę go Lexi. Śliczny jest.
<laughs>